O, wykonuje jakiś cwel, Vitinha.
Wituchna. O kurwa!
Nie. Nie.
O kurwa! Ja pierdolę, kocham tą grę, nie? I love you tą grę, kurwa! Szacunek! Szacunek, kurwa!
Samba. Ai. Samba de Janeiro. Ai.
O kurwa! O Jezu, strzel to! Jest, kurwa! O Jezu! Ronaldinho! O! O Jezu! O, Ronaldinho, kocham cię! Robiłbym ci loda! No, sfauluj mi się to Ronaldinho, śmieć. To Ronaldinho, dziwko. Ej, co jest? Co jest? Pięknie! Jebać się ty kurwo jebana! Bellingham! Pięknie kurwa! Ej, co jest? Co jest? <laughs> A, no właśnie, Ronaldo to taki chuj! To jest prawdziwa legenda Portugalii.
Co się stało?
<laughs> O kurwa. No spokojnie, tu wiesz, są duże szanse, że zrobisz mi comeback, wiesz, bo obrońców ja nie mam, tak? Przypominam. Nie, ale oni, no kurwa, naprawdę, to jest niesamowita ta obrona. W ogóle ci zawodnicy tak chodzą jak jakieś jebane, jakby mieli kupę w majtkach.
Przecież kurwa, to jest taka klocowa ta gra, no nie wiem. Czujesz, jak my FIFA 23 odpalimy po tym głównie? O.
O! No to w ogóle i tak, to było coś niesamowitego, tak? Co obrońca, o! Kurwa. No nic.
Ale peszek.
O!
Niesamowite. A ja już się nawet nie denerwuję.
Szacunek. O! O!
Wielki
<laughs> Wiesz, ja tutaj wszystko dla mojego misia robię, tak?
Ja wiem.
<laughs>
Ja się na początku myślałem, że to moja może wina. Chłop przelobował bramkarza, który nawet z bramki nie wyszedł.
O!
<laughs>
Dobra.
Ja pierdolę. Drugi raz z rzędu. Przepierdalam się cały boj. <laughs>
No ja też spróbuję takiego czary-mary, kurwa, jednym zawodnikiem non stop. O, poczekaj. O! Dobra, lecimy.
O!
Dobra, Ronaldinho, kurwa, pa! O! I kurwa!
Kurwa, szacunek.
Jeśli tylko ty takie tango potrafisz odpierdolić, tak? O, czyżby? Oczywiście będzie Ronaldinho jednym zawodnikiem, kurwa!
<laughs>
A co? Kto bogatemu zabroni, kurwa? Torinus przy piłce i chuj, wszystko jasne. Oj, chuj, bobki strzelił.
Oj. Dawaj teraz ty jednym. Jest takie challenge'iki, tak? Trzeba sobie porobić. O! I teraz ja jednym. O, szacun... O, wy... U. Za linię wyszedł z piłką. Szacunek dla bram... O!
O ja pierdolę. O kur... Ja pierdolę.
Nie!
Wiesz co się liczy? Szacunek ludzi ulicy!